Nie da się zbić za wiaderkiem.
Da radę, da radę.
Nie ma opcji, że mnie zbijesz za wiaderkiem. No jakim cudem żeś mnie zbił za wiaderkiem? Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, w dzisiejszym odcinku gramy w taką dziwną kurę i jest ze mną mój brat Dominik.
Cześć, cześć.
Najważniejsza część tego odcinka to jest to, że gramy o tysiąc złotych. Pamiętajcie oczywiście, żeby zostawić subskrypcję.
Tutaj macie guzik.
Właśnie, kliknijcie właśnie taki przycisk czerwony, tylko że tam na dole pod odcinkiem i obok oczywiście dzwoneczek, ponieważ pod ostatnim filmem zostawiliście prawie dwieście łapek w górę i dwa i pół tysiąca wyświetleń było, więc pobijmy ten rekord pod tym odcinkiem, teraz zejdź na dół i kliknijcie łapeczkę w górę. Mój brat jest gościem tak jakby, więc masz tutaj kostkę, no i możesz pierwszy rzucić.
Dobra.
Więc zaczynamy. Ja jestem czerwonymi pionkami, mój brat jest zielonymi. Więc zobaczymy, kto po prostu tutaj wygra. Jestem bardzo ciekawy, dawaj, rzucaj już. No, wypadł ci kask, więc możesz teraz tym kaskiem się ruszyć.
Kask, czyli tu. Mhm, no to tutaj.
Ogólnie mamy tutaj takie jajko. Jak komuś wypadnie mniej więcej takie coś, czyli jajeczko. Mogę nawet tutaj pokazać. Coś takiego jajko, a czy kura w sumie. No to po prostu robimy tak i, i zbijamy sobie pionki. I po prostu kto pierwszy dojdzie tutaj, stanie na tej kurze, ten wygrywa. E, mi wypadła czapka, czyli biorę sobie czapkę i wchodzę tutaj na pierwsze piętro. Kura ci wypadła.
Kura, dobra.
Zobaczymy, czy teraz mi zbijesz. Mam nadzieję, że nie.
Tak się schowałeś tam.
Dobra. No. Oczywiście ci się nie udało zbić mnie.
No.
Dobra, co dalej mamy? Mam czapkę znowu. Tak, to jest czapka, więc wchodzę na piętro wyżej. Patrz, za czym, za czym się już schowałem. Dobra, mój brat znowu. Patrzcie, ja się tak schowałem, że nawet nie ma opcji, żeby on w jakiś sposób mnie tutaj zbił. Ja wiedziałem, że to nawet nie ma opcji, że on mnie zbije.
No.
E, kolejny rzut. Znowu czapka. Wow. I trochę dziwnie teraz. Ja sobie stanę mniej więcej gdzieś tutaj, po środku, po samym, na samym środku. W ogóle ty się, Dominik, nie ruszasz, totalnie.
No właśnie.
Dobra, znowu masz... Ty się w ogóle nie ruszasz, ale teraz pewnie mnie zbijesz. Jestem... Jestem ciekawy... Znowu nie!
No nie.
Ej, sobie jakoś słabo idzie. Ja nie chcę tak łatwo wygrać, dawaj. Może teraz ja wyrzucę tą kurę. Jest, kura! W końcu mogę tutaj e, mniej więcej w ciebie strzelić. Chyba tak będzie najlepiej. W ogóle najgorzej by było, nie wiem, siebie samego zbić. <laughs> Jak ty chciałeś samego siebie tutaj robić?
Pomyliły mi się pionki.
<laughs> Pionki ci się pomyliły. No ja bym chciał jakimś innym się ruszać, nie cały czas mi ta czapka tutaj wypada, no kura znowu. Ej, tak się schowałeś za tą konewką, że nie ma opcji cię za tą konewką tutaj zbić, totalnie. Dobra, rzucaj dalej. W końcu się rusz jakimś pionkiem. Znowu kura? Ty masz jakiegoś farta, gościu. Zostaw mojego pioneczka.
No.
Znowu kura, ale ja nie mogę ciebie tam zbić. Dotknąłem go. Ile można te kury wyrzucić? No i zbił mnie. Ale jak ja chyba jestem teraz na tym poziomie, więc nie schodzę na sam dół, tylko zaczynam sobie dalej z tego samego poziomu, na który spadłem. Jest w końcu czapka, czyli teraz zasuwasz czapeczką.
Czapeczka.
W końcu coś się dzieje. No to fajnie, żeś stanął. Teraz ja rzucę. Trochę bardziej. Kura jest, no. To wypadło. Jest, kask! W końcu się ruszam jakimś innym. Ruszam się kaskiem na pierwsze pole. Udało się, masz, teraz ty zasuwaj.
O, wypadł też kask, czyli ty idziesz raz do góry, tak?
Tak.
Ten jaki tutaj robi dziwne zrywy, bo można się tak naprawdę chować za wszystkim. Mam kask, czyli kaskiem idę jedno pole do góry, czyli chowam się dokładnie tutaj, patrz, znowu za tym płotkiem. Ej, idziemy łeb w łeb, mamy kask, czapkę i to podwójnie. I stoimy tak naprawdę koło siebie. Mam nadzieję, że teraz kura mi wyskoczy, bo teraz kura by się już przydała. Wyskoczyła mi kura, tylko w sumie jak zbiję jego, to zbiję i siebie. No dobra, no to tyle ze zbijenia wyszło. Ło. Dobra, wypadł oczywiście tutaj kask. Znowu kask i znowu się tu schowałeś, czyli teraz kura, ja cię zbijam, tak?
No.
Jest kura. Uda się? Powinno się udać raczej. Ta, smyrnąłem go jedynie. O, wchodzisz ostatnim pionkiem na planszę.
Czyli to?
Ej, to spoko. Spoko, że jesteś już wszystkimi, mi jeszcze czapka została. Mam teraz kurę. Teraz troszeczkę poprawię mój strzał. Jeszcze raz, aha. Ja mam jakiegoś niefarta dzisiaj, to jest, to jest trochę nie fair. Dobra, kura. No nie, ale w sumie moje pionki są bardzo dobrze chronione, więc jakoś... <laughs> Na dole jest. One są bardzo dobrze chronione, więc wątpię, żeby się tutaj... No, tak jak myślałem. Ten płotek chroni mi wszystko. Czapka. W końcu wchodzę na praktycznie czwarty poziom od góry. Nie zbijesz mnie. Albo wbijasz do wiaderka, albo walisz o płotek. Nawet nie ma opcji. I cyk. Swojego tam zbiłeś. Gdzie on był?
Był za konewką stał.
Serio?
Tak.
Za konewką zbił swojego, mi to pasuje. Znowu mam czapkę, czyli jestem teraz tutaj za koneweczką, za, za wiadrem bardziej. E, I jestem już bardzo bliskie, bliski wygranej. Jeszcze tylko dwa razy rzucę czapkę i tak naprawdę wygrana jest moja. A, jak mnie zbijesz, to będzie hit.
Mm.
Nie da się zbić za wiaderkiem.
Da radę, da radę.
Nie ma opcji, że mnie zbijesz za wiaderkiem. No jakim cudem żeś mnie zbił za wiaderkiem? Ale sam siebie też zbił, no to tu jest jedyny taki plus.
No.
Czapka, czapka. W końcu wchodzę ostatnim pionkiem tutaj na planszę, więc się schowam. Załóżmy tutaj, tak jak Dominik się chował tutaj, to teraz ja się tu schowam. Dobra, czapka wbiła tutaj. Za koneweczkę standardowo. Czapeczka. Czapka jest tutaj. A, gdybym miał wtedy już, to już bym był tutaj. W tym miejscu. To jego możesz zbić akurat.
Da radę, pa.
Możesz sprawdzić cel. Ej, prawie już tutaj przeleciała bokiem i by była akurat we mnie tutaj. Dobra. Teraz rzucam. Kask, czyli kaskiem pójdę, nie wiem dokładnie w które miejsce mam pójść, ale chyba zaryzykuję tu, w to miejsce. W ogóle ile tu można to wylosować? Swojego prawie zbiłeś.
Ile było?
Raz, dwa, trzy kury są, więc naprawdę pięćdziesiąt procent szans to jest to, że wylosujemy tutaj właśnie to jajko.
Trzy chyba można.
Wypadła mi czapka, czyli jestem już dwoma pionkami tutaj, czyli nie wiem, załóżmy, że sobie stanę, o, w tym miejscu. Tutaj nawet nie ma opcji, żeby doleciało to jajko. Dawaj, dawaj, rzucaj.
Dobra, wiecie co? Ja tu nie mówię, kto wygra, bo może on jeszcze kumbaka zrobi, że powróci totalnie do tej gierki, ale nie wydaje mi się, jak jestem już dwoma tak wysoko. Nie mogę rzucić tą kostką, dobra. Kura, znowu kura, no ale co ja teraz mam zrobić? Dobra, żeby było bezpiecznie, rzucę sobie tutaj. No i super. No serio, ja nie chcę czapki. Kask jeszcze tak trzy razy wyrzucę i będzie naprawdę fajnie. Wypadła ci czapka, więc zasuwasz czapką do góry. O, coraz bliżej się już pniesz. O, jak się schowałeś. Mądrze, bardzo mądrze. Powiem ci, że nawet teraz masz lepszą sytuację ode mnie, Dominik. W końcu coś innego, w końcu kask. I jestem coraz wyżej. Cyk, dobra. Jeszcze dwa celne, fajne rzuty. O ile Dominik mnie nie zbije i, i wygrywam. Wygrywam. Moje tysiąc złotych, tak, bo zapomniałem powiedzieć, że jeżeli mój brat wygrywa, to ja tracę tysiąc złotych, on wygrywa tysiąc złotych, a jeżeli ja wygrywam, to po prostu zatrzymuję tą całą kasę, którą tutaj wyłożyłem. Coraz wyżej. Jesteś tuż za mną, więc może jak zbijesz kiedyś może jajkiem mojego, to i swojego zbijesz, więc będzie spoko. Dobra. Co tam wypadło? Proszę, nie kura, ja nie rzucam tej kury, bo mi się to już nie podoba. Dobra, może teraz jednak kura mi się już przyda. Jestem zaraz już praktycznie moim jednym pionkiem na samej górze. Nie wiem, czy da się w ogóle to już tym jajkiem zbić, bo jestem tak wysoko. Dawaj. Jak masz czapkę, to będzie... O, masz kurę. Nawet nie ma opcji, żeby ona zbiła. To już jest taka naprawdę safety e, pozycja. O, jak się fajnie jajko zatrzymało. I patrzcie, to jest ten moment. Jeżeli teraz wybiję dosłownie ten kask, wygrywam tą grę. Czapka, czapka, dobra. Czapką, czapką pójdę sobie tutaj, o, tak o. Ale jestem już naprawdę mega, mega blisko. Kura.
O jest.
Dobra, możesz próbować, ale i tak nie zbijesz nic tą kurą. Możesz tylko siebie zbić, więc...
No właśnie.
<laughs> Ta czapka z takim w sumie, jak to się nazywa?
No kapelusz.
Kapelusz, to jest kapelusz, nie czapka. Może sobie stanę tutaj, za płotkiem, będzie bezpieczniej. Znowu kura ci wypadła. Trzeci raz chyba z rzędu już wypadła ta kura. Czapka! No ja nie chcę czapki, jak ja chcę kask. Siebie sobie zbij. I co wypadł? No kura! Dobra, ciebie tu zbijam, papa. Wow, dobrze, dobrze. Teraz w, w ogóle się nie boję, ale muszę wyrzucić tylko i wyłącznie ten kask. No ty masz kask? No bez żartów. Patrz, co się teraz dzieje. Wow, prawie swojego zbiłem. Coraz bliżej jesteś, nie podoba mi się to, bo gonisz mnie, gonisz mnie. Kapelusz! Ale ja też jestem wysoko, patrzcie, już jestem drugim mega wysoko. Ciekawe, co by było, gdybym ja tutaj bym był na samej górze dwoma e, i ty byś nie miał gdzie wejść tak naprawdę. Jestem ciekawy, co to miałoby się stać, ale mnie smyrnąłeś znowu. Proszę, no nie, ja chcę ten kask! To jest śmieszne, ale przynajmniej pozbyłem się konkurencji trochę. Dobra, na szczęście idziesz z dołu.
Co już przegrałem chyba.
Nie przegrałeś jeszcze, bo ja muszę tutaj wejść na samą górę.
Ale już nie wiem, jak tu wejść, co już przegrałem.
Dobra, słuchajcie, z tego co brat mi tutaj powiedział, ee, wygrałem, ponieważ jestem już dwoma tutaj, czyli nawet jak on by chciał jakimkolwiek cudem po prostu zbić mnie, to nawet nie ma opcji zbić tych dwóch pionków, czyli zająłem tutaj to miejsce, więc mogę postawić swojego pionka na samej górze, czyli ja wygrałem, oczywiście, zabieram kasę całą. No i co, ja się żegnam, ty też się możesz pożegnać.
No cześć, cześć.
Do zobaczenia, papa, no i cześć.